Znasz to uczucie, kiedy patrzysz przez okno i nie wiesz, czy to sen, czy pocztówka. W Pałacu Wieniawskich glamping w Chlebni budzisz się właśnie tak, z widokiem na jezioro, mgłę tańczącą nad wodą i park, który pamięta więcej historii niż niejeden podręcznik. Masz tylko dwadzieścia minut od Warszawy, a czujesz się, jakbyś był w innym świecie. E, tutaj domek to przeszklona kapsuła, dwu- lub czteroosobowa, z własną balią pod gwiazdami, sauną na wyciągnięcie ręki i wygodnymi łóżkami, w których poranne wstawanie nagle staje się przyjemne. Dostępne są także aneksy kuchenne oraz śniadanie w formie bufetu w cenie pobytu. Dzień możesz spędzić aktywnie na rowerze elektrycznym, boisku do badmintona, czy spacerując po dziesięciohektarowym parku ze stawami. Wieczorem czeka sala kominkowa, ognisko, grill i dobre towarzystwo. Zapytaj o wolne terminy i wybierz domek, w którym obudzisz się z najlepszym widokiem w okolicy.